Witajcie czytelnicy Game Cornera, z tej strony Paweł Płaza i chcę w końcu zrealizować swoją zapowiedź, którą wygłosiłem z pół roku temu, czyli tworzenie wielkich poradników do gier Paradoksu. Do tej pory się do tego wymigiwałem, zwracano mi na to uwagę, więc postanowiłem w końcu coś z tym zrobić. Będę to robił w formie wideoporadników, mam nadzieję, że taka forma okaże się ostatecznie lepsza. E, uwaga na początek, to nie będą wideoporadniki skierowane do znawców, tylko do początkujących. Przy grach Paradoksu przesiedziałem kilkaset godzin już pewnie, ale nigdy nie miałem potrzeby dochodzenia do nich w mistrzostwa, więc moje uwagi będą dość ogólne, które mają głównie pomóc się z, z zaznajomieniem gry. Tutaj mamy ekran wyboru państw. Ja wybiorę Niemcy, później będę mówił o specyfice poszczególnych krajów. Będę startował od scenariusza tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć i to nim się zajmiemy. W pierwszej części poradnika mam nadzieję się skupić tylko na podstawach i opowiedzieć Wam o tych siedmiu menu, które widzicie teraz u góry. One służą do zarządzania państwem przeważnie, więc y, warto je poznać. Jesteśmy teraz w ekranie dyplomacji. Y, Mają kilka funkcji jako państwo przewodniczące jakby sojusz, y, danemu sojuszowi, osi, aliantom lub Kominternowi. E, Możemy pewne państwa, e, wpływać na pewne państwa i starać się, aby do nas dołączyły w przyszłości. Możemy także wypowiadać oczywiście wojny i to w sumie najważniejsza cecha w stosunku do innych państw, oprócz ich zapraszania do sojuszu, bo reszta jest już tak mniej istotna. Możemy także podejmować tutaj decyzje po spełnieniu pewnych warunków. One są ważne, żeby odnieść sukces, bo dają spore bonusy na, na danym momencie gry, więc warto tutaj zaglądać i sprawdzić, co trzeba zrobić, aby na przykład przeprowadzić Anschluss Austrii. Jesteśmy teraz na ekranie produkcji. Najważniejszy wskaźnik, czyli punkty przemysłowe, widzicie tutaj. Biorą się one z ilości fabryk na terytorium waszego państwa, a są e, zaopatrywane przez te trzy surowce: energię, metal i rzadkie surowce. Im więcej macie punktów przemysłowych, tym większe jest zapotrzebowanie na te trzy surowce, więc lepiej mie-, miejcie na nie oko. E, macie jeszcze ropę, która jest przemiana w paliwo, które jest używane przez dywizję, i zaopatrzenie, które jest używane przez całą armię. Zaopatrzenie bierze się z E, punktów przemysłowych, jak widzicie. Przechodząc na lewo, tutaj macie możliwość powołania jednostek z trzech głównych sił. Jednostki lądowe składają się z brygad. Są brygady duże, są brygady małe, które liczą po tysiąc żołnierzy. Duże, trzytysięczne są podstawowymi jednostkami i one jakby biorą ciężar walki na siebie. Te mniejsze mogą służyć wyspecjalizowanym funkcjom, na przykład działa przeciwpancerne są o wiele lepsze w walce z czołgami niż wszelkie inne. No ale jest ich mało i nie są uniwersalne, więc mogą jedynie stanowić pewne dopełnienie całości dywizji. Aktualnie dywizji mogę mieć, dywizja może mieć cztery brygady. Yy, możemy je kreować do, zupełnie dowolnie, ale jak najlepiej, yy, przynajmniej jak z mojego doświadczenia wynika, to powiem w kolejnym odcinku. Jeśli zaś chodzi o lotnictwo i siły morskie, to powołujemy pojedyncze jednostki albo dywizjony. E, tutaj możecie jeszcze powołać same brygady do do uzupełniania już wytwor-, wytworzonych dywizji. E, bazy lotnicze, e, bazy morskie, punkty przemysłowe, czyli fabryki, e, radary. O tym będę już się rozpi-, rozpisywał, rozpowiadał, rozgadywał kiedy indziej. Tutaj macie szlaki handlowe, na razie nie, nie ustanowiłem żadnych, więc nie ma nic. E, konwoje, niezwykle ważne, jeśli gracie szczególnie państwem wyspiarskim w stylu, w stylu Wielkiej Brytanii. Tutaj będzie, tutaj kom-, S-, sztuczna inteligencja będzie wam mówiła, jakich to jednostek niby bardzo potrzebuje. Tutaj widzicie suwaki, którym zadysponowujemy, e, punkty przemysłowe pomiędzy poszczególne działy. Pierwszy to jest modernizacja. Na początku możemy go olać, ale później lepiej na pół roku przed wojną lepiej sobie o nim przypomnieć, dać jak najwięcej punktów przemysłowych, bo inaczej będziemy mieli przestarzałe dywizje i za wiele nie zawojujemy. E, posiłki, niezwykle ważne już podczas trwania walk. E, musimy je, musimy o nich pamiętać, e, bo inaczej nasze dywizje będą uszczuplone i po co nam to? E, zaopatrzenie, czyli paliwo wojny. Produkcja, która mówi sama za siebie, bierze się z, to, z tego, co powołamy tutaj. I konsumenci, którzy są wkurzający, bo w czasie pokoju żrą nie wiadomo ile i blokują na punkty przemysłowe, ale w czasie wojny się opamiętają i będzie to niezwykle mało istotny czynnik. E, tutaj możecie ustalić, żeby komputer za was, e, ustawiał, e, suwaki. Lepiej to zrobić, bo wątpię, żeby ktoś miał głowę, żeby ciągle doglądać tych ciągle zmieniających się wartości, aby żaden punkt przemysłowy nie był zmarnowany i ustalał to tak ciągle na bieżąco, bo to jest męczące, dlatego lepiej e, zrzucić to na komputer i kazać mu e, pewne rzeczy wyróżniać. Na przykład produkcja, żeby miała priorytet, zawsze miała jak najwięcej P P. Na koniec wspomnę o surowcach strategicznych, które każde państwo ma kilka. Rozdysponowane są według terytorium i jak się jest kluczowym członkiem sojuszu wojskowego, to ma się do nich dostęp do wszystkich surowców e, swoich aliantów. Dają one różnorakie bonusy. Taki miły, miły bonus. Szybsza produkcja samolotów zawsze jest przecież mile widziana. Znajdujemy się teraz na ekranie technologii. Najważniejsze informacje, czyli punkty przywództwa, macie podane tutaj. Każdy kraj ma ich bazową ilość i łatwo tego nie zmienimy. Jedynie możemy procentowo albo w inny sposób ją modyfikować, ale nie są to niestety punkty przemysłowe, które wystarczy, gdzie wystarczy po prostu postawić nowe fa- fabryki. Punkty przywództwa rozdysponowujemy pomiędzy cztery działy. Badania, najważniejsze. Jedno badanie to jeden punkt przywództwa. Espionaż, czyli wywiad, który ja szczerze powiedziawszy olewam. Dyplomacja, całkiem przydatna do przyciągania nowych sojuszników, jak mówiłem wcześniej. I oficerowie. Oficerowie są ważni w czasie tak działań wojennych, bo wpływają na organizację wojsk. Tutaj macie podanych ilość oficerów w stosunku do brygad. Jeśli macie sto procent albo więcej, to nie macie się czym martwić, ale jeśli macie poniżej, to lepiej coś z tym zrobić. Tutaj macie same badania. Ich jest od, od groma, dlatego będę się nimi zajmował kiedy indziej. E, tutaj teraz jedynie powiem, że każde badanie składa się z kilku czynników. Jak widzicie tutaj, jeden czynnik e, przyspiesza, drugi spowalnia proces badań w zależności od tego, jak jesteśmy wyspecjalizowani. Tutaj widać, że jakbym chciał opracować nową broń e, osobistą żołnierzy, to bym miał bonusy od teorii i praktyki piechoty, ale już za doktrynę bym oberwał, no, w efekcie niewiele, ale jednak. Jak się specjalizujemy, robiąc, tworząc badania, e, dostajemy specjalizację i zwiększają się te współczynniki na naszą korzyść. Tutaj mamy jeszcze podaną trudność badań samych i rok. Rok jest o tyle ważny, że jeśli poszarżujemy zbyt do przodu i zaczniemy opracowywać technologię na przykład, e, która ma być dopiero za dziesięć, za osiem lat, to gra nam pokaże, że to nie jest zbyt rozsądne rozwiązanie, bo te opracowanie takiej technologii zajmie nam cztery lata. A opracowanie technologii z naszego roku zajmuje przeważnie około pół, kilka miesięcy, więc je, różnica jest ogromna. E, czasami jednak warto trochę wybiec do przodu, jeśli chcemy opracować technologię, która jest bardzo dla nas ważna. E, I wtedy najlepiej wybiec dwa lata do przodu, bo kara jest umiarkowana, gra się nie piekli, że to robimy.
A zawsze będziemy szybciej niż wskazywałby ten rocznik, bo w trzydziestym siódmym powinniśmy mieć na przykład już ulepszenie artylerii kawaleryjskiej. Tutaj macie wszystkie te czynniki podane i ich wartości. Tutaj widzimy ekran polityki. On jest ważny od święta. Tu macie pokazane stanowiska w waszym rządzie. Możecie zmieniać obsadę tych stanowisk, nie wszystkich, ale w większości tak. W zależności od pozycji są różni kandydaci, którzy dają różne bonusy. Na przykład w mini-, w Ministerstwie Zbrojeń znajdziecie osoby, które dają plus dwadzieścia produkcji do y, zaopatrzenia, plus pięć surowców, ważne jeśli im wa-, im, im wam brakuje, albo plus dziesięć do punktów przemysłowych. Chyba najlepszy bonus z tej, z tej kategorii, zawsze go wybieram. E, macie jeszcze ministra bezpieczeństwa, który dodaje punkty przywództwa, też bardzo ważne. E, szef sztabu. Tutaj już w zależności od y, sytuacji na froncie czasami bardziej się przydaje y, bonus do zaopatrzenia, czasami bardziej się przydaje bonus do szybkości działań. E, wszystko zależy od sytuacji. Tutaj macie jeszcze różne, szczerze powiedziawszy nie wiem jak to nazwać, prawa. Chyba najbardziej, najlepiej będzie prawa. E, nie, nie na wszystkie macie wpływ, nie możecie zrobić z trzeciej Rzeszy otwartego społeczeństwa, ale jest tutaj bardzo kilka ważnych ustawień, do których musicie doglądać. Mam tutaj na myśli e, prawo poborowe, które zwiększa e, współczynnik ludzki. Widzicie go tutaj. Współczynnik ludzki jest używany do produkcji dywizji i ich uzupełniania. Na początku on się wydaje mało istotny, ale w trakcie działań wojennych nieraz zaklniecie, kiedy zobaczycie, że nie macie już ludzi, których moglibyście wysłać na front, a wasze dywizje są w połowie stanu wypełnione. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej e, przejść na kolejny poziom e, poboru, poboru. A ten najlepszy, czyli plus sto do e, przyrostu współczynniku ludzkiego dostaniecie dopiero jak wypowiedzie, wypowiecie wojnę. Tak samo jak dopiero totalną ekonomiczną mobilizację dostaniecie dopiero wtedy, kiedy wypowiecie wojnę, a ona daje plus pięćdziesiąt do punktów przemysłowych, więc naprawdę jest ważna. Jeśli już będziecie na tym etapie, musicie tutaj zajrzeć i musicie to zmienić. Przed wojną warto także zmobilizować siły zbrojne, które, no bo inaczej wasze jednostki będą w połowie stanu liczebnego i będą tylko w połowie efektywne. Tutaj macie organizację partii politycznych i ich popularność. Współczynniki stosunkowo naj-, mało istotne i możecie na nie nie zwracać większej uwagi. E, macie tutaj trzy współczynniki, które wpływają na jedność narodu.
Dość istotny czynnik, bo decydujący o tym, jak długo nasze państwo będzie walczyć na własnym terytorium. Tutaj macie jeszcze wyzwolenie państw i stworzenie puppetów, czyli pluszaków, marionetkowych państw. Tym się zajmiemy kiedy indziej, kiedy będzie można posłużyć się przykładem, tak samo jak okupacją. Tutaj mamy ekran teatrów. Nie będę nad nim się rozwodził z dwóch powodów. Pierwszy to nie za bardzo rozumiem jego cel istnienia, bo nie robi wiele, zbyt wiele rzeczy pożytecznych, a po drugie o teatrach będę mówił w kolejnym odcinku, żeby teraz zbytnio nie mącić. Tutaj mamy ekran statystyk, który jest stosunkowo mało ważny. Praktyczną funkcją jest możliwość podpatrzenia, gdzie są najlepsi dowódcy wojskowi i w jakich jednostkach, jednostkach, ale to będziemy się tym już zajmować w następnej części, do której wam obejrzenia będę was zapraszał. Jeśli macie jakieś komentarze co do tej i uwagi, piszcie. Dzięki za obejrzenie.